Siemaneczko ludzie, z tej strony fabcio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Counter-Strike Nexon Zombies. Mm, Dzisiaj myślę, że pogramy sobie w ten zombie schron. W sensie no zobaczymy, jak to tam pójdzie, więc wybierzmy sobie serwer. Czy jest... O Jezu, nie ma. Lista pokojów. Zombie schron cztery na cztery. No właśnie, w tym będzie problem, że w tych zombie schronach już mamy full. Tu jest tylko ten jeden na cztery jeszcze z Ruskiem jakimś będziemy grali. No dobra, no to wejdźmy po prostu do niego. A może akurat... Yy, może akurat ktoś do nas dojdzie. Zastanawiam się, czy to nie będzie podobny tryb do trybu, w którym yy, graliśmy kiedyś w Counter-Strike'a. No nie wiem, zobaczymy. Czekajcie, muszę trochę poprawić tak jakby okno. Tak jak wiecie, gram w oknie. Myślę, że teraz będzie troszeczkę lepiej. O fuck, to już jest jakiś boss? Nie wiem, mogę coś kupić, tak? Nawet jakiś rozwój techniczny. Wieża obserwacyjna. Coś kupiłem. Nie mamy zbyt wystarczająco żelaza. Ciup. Magazyn. Zasoby. Nie wiem, sobie dodam. Zobaczmy. Czekajcie, bo ja nie wiem na razie, o co tutaj chodzi. Mamy jakieś wieżyczki tutaj. Już jest jakiś boss, widzę, bo ten pasek mi się tutaj nie zmienia. Tylko nie wiem, w którą stronę. Jakieś umiejętności, tak? Bitwa, przetrwanie i technologia. Posiadane punkty jeszcze trzy na siedem. Gdzie tu jakiś mobek? Ło ty kurwa. Robię ci w ogóle coś, bo... No nie wiem, czy czekajcie, ja po prostu jak przyjdę i zajebię to.
Aha, mam niewystarczająco miejsca w inwentarzu. Mam być szczery, to nie pogardziłbym jakimś em, pistoletem? Karabinem? Nie wiem. Czekajcie, w takim razie tu? Chyba tak. Jakieś żelazo zapierdzieliłem. Dobra, czyli nas jest już trzech, to ładnie. Mm, no dobra, wszystko spoko, ale... Czekajcie, muszę się zapytać. Ciu, Polina. osiem sekund, dobra, do odrodzenia. Ej, kupił tu siatkę. No niby spoko, ale... Tak wiecie. Jakiś grubas tam biegnie. O chuj. Jak na razie to mu nic nie robię, no to... Z... Aha. No kurwa mać!
Tu nic nie ma. Ja bym się poszedł ro-, przy-, przejść po mapce, żeby zobaczyć jeszcze jakieś takie właśnie rzeczy. No patrzcie, tu cisza, spokój aktualnie. Pewnie tutaj będą te zasrane moby zaraz. Kurwa mać! Ja pierdolę. Ciul, jak on to... Hmm. Znowu wyruszyłem na łowy z ilością życia dwadzieścia pięć. No. Żebym tylko czegoś tutaj nie zrobił. O fuck. Dobra, już mnie gonią. No nie. No i... A, cztery życia. Dobra, coś mam. No.
Dobra. Fuck my life. O nie, tylko nie te grubasy. Nie wiem, przejdźmy się do bazy od razu. Przejdę tu jakoś. O shit. Kurde no. Za co niby? Czemu padłem? Hmm. Chujowe to coś, szczerze powiedziawszy, to nic nie ogarniam. Weź wydupiaj, bo ci kurwa matkę zabiję. Kurwa, tego tu jest tyle, że znowu mnie pewnie to wszystko zabije. Ciul mi coś zajebało, nie wiem co, ale... No spoko. Nie wiem co mam zrobić, do cholery jasnej, no. <clears throat> Chciałem coś zbudować, no ale... Czemu on mnie akurat zabił?
Nie wiem, nie czaję. Dobra, weźmy, oddajmy im wszystko. No weź kurwa to wszystko przecież. Przecież dacie radę. Nie wiem, nie, nie rozumiem tego. Ciul mi czymś, nie? Coś mogę kupić? Mhm. Pewnie i bym kupił, gdyby nie to, że nie mam w ogóle pieniędzy. No. Zajebiście po prostu. Ty. Co? Chętniej to bym zrobił tak. Koniec i wyjdź. Który to był? To był schron zombie, tak? Tu mamy trzy na cztery. Trzeba być terrorystą, dobra, niech będzie. Dobra, gram z nimi tutaj. O, ci już tu widzę. Dzień dziesiąty. Apteczki. Co my tutaj możemy dać? Dajmy sobie w inżyniera. Spożycie zasobów maleje. Zostały mi trzy punkty. Jedźmy typowo w...
No, oni mają jakąś broń, nie? No i to jest, tak powiem, dobra sprawa. Tu na dole jest sklep? Co? Co mogę kupić? Jakiś chociaż pistolet? Choćbym z Glockiem miał biegać. To już coś z ekwipunku. Czemu nie mogę podnieść, kurwa, skoro tu leży broń? Hmm. Oż ty gnido. Jak on to zrobił? Tego nic akurat z tym nic nie zrobię, no dobra. Zgadnijcie, komu się amunicja, kurwa, mać kończy. Co jest? Hmm. No super, Hubert. Jestem, kurwa, czymś zarażony chyba. Potrzebujemy żelaza. Idę, że tak powiem, gdzieś czegoś jeszcze poszukać.
Mm, za dużo to oni nie zrobili mi. Nie wiem, czy ja muszę mieć... Czy ja muszę mieć na sobie te żelazo, czy po prostu... Nie wiem, rozwój techniczny to miał być? Pracownię, żeby rozbudować. Eee... Czekajcie teraz. Nie wiem, gdzie mogę pracownię wybudować. Nie piszę właśnie, kurde. Gdzie można zbudować pracownię? Tu jest na wieżyczki miejsce. Kurwa, no nigdzie nie ma. Wydawało mi się, że tu w środku gdzieś, nie? Byłoby na przykład najlepiej. No ale z tego co widzę, to nie. Tu już jest jakaś pracownia chyba. Stwórz łom, stwórz młot ze szponem, stwórz wzmocnioną część. Zbuduj publiczny system surowców. Czujnik indukcyjny, stwórz pistolet. Wzmocnioną lufę, stwórz maczetę i takie tam, dobra. Sklep przenieśli. pięćdziesiąt metrów dali. Trzeba te surowce jakoś zdobywać, bo...
Nie biorę, nie dostaję amunicji za nich, znaczy pieniędzy. To dziwne. Muszę kupić sobie za tą resztę kasy jakieś ammo. I chociaż tyle. Mm, nie tu przecież, tu. Kurwa, co ja robię? Łoż ty gnido i wy mi nic nie mówicie. O, ho, ho, to już jest raczej po mnie. No weź kurwa. Nie wiem, czy ja w ogóle przejdę tak dookoła tutaj. sześćdziesiąt życia. A. Kurwa mać. Weź wypierdalaj, bo cię kurwa zabiję. No, sam się zabiję zaraz. Ale paczkę będę miał dosyć blisko, więc... Dobra, zginąłem. sto dwadzieścia drewna. Zastanawiam się, skąd oni mają tyle kasiory, kurwa.
Dobra, odrodzony. Dzień dwunasty. Czekajcie, bo... Mm-hmm. Ale to nie daje nic fajnego. Ja bym chciał, wiecie, no. Nie mam wystarczająco drewna. Jakiś moździerz. Też nie mogę. Tylko właśnie nie wiem, czy... To mi nie pokazuje, co to jest. Co dajcie mi, kurwa. piętnaście na piętnaście. No, teraz mogę coś. Żelaza mi akurat brakuje, ale... Wieżę z karabinem Gatlinga na przykład. Nie mogę jej zbudować, bo nie mam schronu na poziom trzeci, ale mógłbym zbudować to. Może oni właśnie stąd mają pieniążki, wiecie, że czegoś tam nie mam.
Nie mam wystarczająco siły, to co nie mogę zrobić sobie... Czekajcie, czekajcie, bo normalnie nie wierzę. Dobra, myślę, że ten odcinek też trzeba będzie pomału kończyć i rozdzielić go na dwa, więc pożegnajmy się w tym odcinku, a widzimy się w następnym, więc do zobaczenia i cześć!